Jak widzicie, herbata mi się kończy. A to dlatego, że właśnie przed chwilą nagrałem do końca już vloga. Ale chciałem zrobić o tym oddzielny film, żeby po prostu lepiej ludzie byli doinformowani i żeby łatwiej mieli dostęp do tej informacji po prostu. Zorganizowałem coś takiego. Kiedy widzicie na moim kanale te wszystkie DIY, te zrób własny dubbing, rozumiecie, z tą szarą miniaturką, czyli poznajcie medyka DIY, poznajcie skauta DIY, nie wiem, czy scout miał własny ten, ale dobra, poznajcie snajpera DIY i tak dalej. Może nawet być poznajcie, nie, może być nawet jak złapać zwyrodnialca 2 DIY, cokolwiek. Jeśli wstawicie do tego własny dubbing, ale z własnymi tekstami i z własną interpretacją głosu, czyli coś takiego, że jak mamy poznajcie inżyniera, to wy robicie coś na zasadzie kapitan inżynier, poznajcie kapitana inżyniera.
Posłuchaj, tępy chuju! Jestem kapitanem! To znaczy, że ja tutaj dowodzę!
Czyli właśnie przerabiacie ten głos, żeby brzmiał jako jakaś inna postać, albo jak chcecie po prostu, żeby brzmiał, i przerabiacie teksty, żeby pasowały do tej postaci. I to jest hashtag poznajcie kogo? I będę później, jeśli będzie duże zainteresowanie, to zrobię tego kompilację, zrobię tego playlistę i będzie fajnie. Po prostu. I dwa takie poboczne hasztagi. Pan Piotr, hashtag Pan Piotr, to jest hashtag, który byście mogli wykorzystywać, kiedy na przykład robicie film, gdzie oglądacie mój dubbing, gdzie wykorzystujecie też jakiś mój DIY, albo gdzie mówicie na mój temat, albo gdzie wystąpiłem nawet, coś takiego. I łatwiej mi będzie wtedy szukać takich nagrań, bo ja lubię oglądać filmy o mnie, bo jestem fajny. I jak byłby taki właśnie hashtag Pan Piotr, to by było mi łatwiej to znaleźć i innym też w sumie. I też mógłbym robić z tego kompilację czasami, więc to też jest fajny pomysł. I ostatni hashtag to był jaki? Pytanie do Pepe. Pytanie do Pepe to jest hashtag, w którym byście nagrali swoje pytanie jakieś do mnie, albo jakiś nawet tekst. Nawet nie musi być pytanie. Może być jakiś głupi tekst. Możecie pozdrowić kogoś. Możecie jakiś żart walnąć. Może być coś takiego nawet. Pytanie do Pepe, to będzie hashtag i wtedy ja czasami w niektórych filmach w środku nagrania po prostu nawiążę do tego. Będzie sekcja pytanie do pana Piotra i po prostu odpowiem na to pytanie albo na ten tekst jakoś. I w ten sposób nie będę musiał tak często robić vlogów i będziecie bardziej na bieżąco wtedy z takimi no, rzeczami, o które chcecie zapytać faktycznie. Takie trzy hasztagi, fajna zabawa, będziemy mieli lepszą interakcję ze sobą.
I czekam. Czekam na waszą twórczość, czekam na Poznajcie kogo, czekam na Pan Piotr i czekam na pytaniedopp. Oczywiście bez spacji wszystko piszcie, bo to nie zadziała, jak napiszecie to ze spacjami. Macie napisane pod tym filmem na niebiesko, macie napisane te wszystkie hasztagi, jakby co, i wystarczy, że skopiujecie je albo coś takiego. Tak dla bezpieczeństwa, żeby się nie popsuło wszystko. Ale dziękuję za uwagę. Zapraszam do wspólnej zabawy i tyle. Fajnie będzie, jeśli ktoś się do tego <laughs> przyłączy w ogóle. Fajnie by było. Może zaproszę kilka osób tak, wiecie, własnoręcznie do tej akcji, do Poznajcie Kogo. Albo do pytanie do Pepe. Bo hashtag Pan Piotr to jest taki bardziej ogólny, żeby po prostu łatwiej było mi znaleźć te filmy, gdzie jest o mnie mowa, albo gdzie gdzieś tam wystąpiłem. I fajnie. Bo lubię takie oglądać filmy i tyle. Dobra, dziękuję za uwagę. Ja się zbieram, może i ładna ta pogoda była, ale już trochę się nasiedziałem. Dokończyłem moje pół litra herbaty. Dobra, tyle mi wystarczy, dziękuję. Plulum. Jeszcze raz, kurde, pierdnęła ta ryba, co jest?